Hello traderzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Piątek. Piątek, weekendu początek, ale przed weekendem no, trzeba coś pohandlować. Jak co każdy piątek, jak w zasadzie co każdy dzień, oczywiście podsumowanie popołudniowo-wieczorne tego, co nas dzisiaj spotkało na wykresach. Sesja. Oczywiście nasz dzień rozpoczął się od poranka z Olin, na którym omawialiśmy różne ważne informacje związane z tym, co się miało dziać w danym dniu, czyli w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego stycznia, ale oczywiście to, co też w międzyczasie działo się w nocy, chociażby, czy też późnym wieczorem w kontekście, w kontekście geopolitycznym, w kontekście tego, co wszystkiego, tego wszystkiego, co nas otacza. Po tym, po tym poranku rozpoczęła się sesja. Ja na poranku z Olin jako jeden, jako gość poranka z Olin miałem pewne predykcje, pewne plany związane chociażby ze złotem. No i sprawdzimy, czy te plany faktycznie się zrealizowały. W międzyczasie ekipa, czyli Bartek oraz Tomek na sesji porannej również swoje plany robili, dlatego właśnie w tej chwili pokażę Ci te plany oraz w jaki sposób i czy udało się je zrealizować. Pierwszy, zaczynamy oczywiście od poranka, czyli poranna sesja, godzina dziewiąta. Na godzinie, o godzinie dziewiątej zameldował się, tak jak powiedziałem, Bartek razem z Tomkiem. Mamy tutaj trady, które między innymi Bartek em, planował, plany, scenariusze, które em, były właśnie w realizacji e, tego, co chciał Bartek. Plan na euro. Akurat z tego, co widzę, to euro raczej się nie zrealizował ten plan, przynajmniej nie na tej sesji. A nie, faktycznie, przepraszam, plan prawie się zrealizował. Bartek wszedł w tym miejscu, natomiast był retest i przed samymi newsami, bo dzisiaj o godzinie piętnastej czterdzieści pięć były newsy, P M I, P M I usługi ze Stanów Zjednoczonych i przed samymi newsami wyszedł z pozycji, tam z tego co pamiętam, to było na break-even. O, tu mamy wejście w pozycję, właśnie to jest ten trade, minus pięćset trzynaście dolarów, akurat to było zawarcie trade'a, pod między innymi również i order flow. Tak to wyglądało. Ja pokażę Wam więcej tych trade'ów, bo to nie jest tak, że to jest, to jest jedyny trade, jedyny scenariusz, który o poranku był realizowany. Sekunda. O, teraz będzie lepiej. To jest euro. Tu mamy euro order flow. Gold. Gold pod imbalance, pod um, imbalance, który um, Bartek, i tutaj już Bartek wszedł w pozycję, wszedł w pozycję na longa, na reakcję na tym imbalansie e, tutaj poniżej. Bardzo ciekawy trade. E, Wejście w pozycję praktycznie w punkt, praktycznie w punkt, także bardzo e, ciekawy trade. Imbalance, no trzeba powiedzieć wprost, bardzo fajnie działają i naprawdę można, można tutaj na nich dużo sobie zebrać. Tak więc pracujemy między innymi z imbalansami, z imbalansami, zatem warto się zainteresować również tego typu, tego typu miejscami na wykresie. Idźmy dalej, zobaczmy. To jest już podsumowanie Bartka. Bartek finalnie zarobił w dniu dzisiejszym trzy tysiące osiemset, tak więc całkiem spoko. Na U S sto, zobaczcie, mieliśmy minus, czy Bartek miał minus, finalnie euro zakończyło się na małym plusie, natomiast najlepiej zapłaciło, zapłaciło złoto razy jeden raz, a to jest trade chyba, nie, to są wszystko dzisiejsze trady. Finalnie mamy trzy tysiące osiemset, nie wiem dlaczego. A, okej, dobra, sorry, sorry, bo to jest partial close, czyli częściowo Bartek zamknął pozycję. Finalny trade, finalnie kwota trzy tysiące osiemset, także bardzo fajny urobek e, dokonany przez Bartka. Tu jest plan, który był na U S sto, na Nasdaqu. On finalnie przed newsami też został zamknięty przez Bartka trochę przypadkowo, ale został zamknięty. No, trzeba to też odnotować, że taka sytuacja miała miejsce. Nie ma co ukrywać, że czasami błędy się zdarzają i na sesji taki błąd miał miejsce. Tutaj ropa. Ten plan też również ciekawy, natomiast się finalnie nie zrealizował, tam nie, chyba zabrakło, zaraz zobaczymy. Tak, finalnie się nie zrealizował ten trade, nie wszedł Bartek w pozycję, skończył dzień na poziomie trzy tysiące osiemset, zatem całkiem spoko urobek jak na piątek. No i teraz pytanie o mnie, bo tutaj też muszę powiedzieć swoje, wrzucić swoje trzy grosze. Ja w o poranku nie handlowałem. Ja zaczynam dopiero handlować w piątek, tak więc te piątki są dla mnie trochę rozpoznawcze, zatem postanowiłem otworzyć trade'a i jestem aktualnie w trade'zie na złocie, ale jestem w trade'zie na tym moim najmniejszym koncie.
e, bo chcę się zmierzyć z tym dniem piątkowym, który nigdy nie był moją najmocniejszą stroną. W tej chwili jestem w pozycji. Mój plan na złoto jest taki, że dzisiaj dotkniemy, dojdziemy do strefy pięć tysięcy. E, tutaj planuję reakcję, ale w ten trade no dzisiaj raczej wchodził nie będę. Taki jest mój, mm, taki jest mój scenariusz, który w tej chwili realizuję. Dlaczego go realizuję? Dlatego, że po pierwsze mamy strukturę, ma-, mamy bardzo fajne, bardzo fajne ruchy. Jeden ruch, drugi ruch. E, natomiast co jest najważniejsze w tym przypadku, dlaczego wszedłem w pozycję, to są te wskazania na, e, wskazania tutaj przez narzędzie A I na kontraktach terminowych, bo to jest, przypominam, wykres kontraktów terminowych i to są moje, e, opcje do wejścia w pozycję. Trochę się tutaj zamotali na poziomie cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć, przypominam, na kontraktach terminowych. E, nie wiem, czy będę zamykał, muszę się zastanowić, e, ale mam nadzieję, że po kolejnym reteście E M A dwadzieścia jeden cena, e, wróci do kierunku, który mnie na złocie dzisiaj interesuje. Natomiast to nie wszystko. Trzeba powiedzieć sobie wprost, że dzisiaj Pablo wczoraj był mniej aktywny, no wiadomo, nie codziennie jesteśmy w stanie handlować. Dzisiaj z kolei Pablo, e, handlował i to bardzo, bardzo aktywnie. Zobaczcie, to jest S and P, e, time frame jednominutowy. Wygląda bardzo ciekawie. No i jak to się skończyło? Mamy tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów do wzięcia. E, to jest ta akcja, tak? Tutaj już widzę zabezpieczona pozycja. Zobaczcie, tu jest zabezpieczona pozycja, tak więc na spokojnie mógł Pablo obserwować ten instrument. To było moment wejścia w pozycję. E, I w tym miejscu, a nie, nie mam finalnego rozliczenia. Przynajmniej w tej chwili nie widzimy. Tu z kolei złoto. Zwracam Wam uwagę cały czas na time frame jednominutowe na kontraktach, a, a zatem, e, zobaczcie, to są szybkie ruchy. Natomiast no, dotknięcie stref, e, chociażby takich poszczególnych szczytów, te no, podwójne szczyty, które no, faktycznie cena próbuje retestować, te szczyty, które próbuje cena retestować, no, mają miejsce i, i można, można też na time frame'ie jednominutowym, e, swoje z rynku zebrać. Do tego jest potrzebne oczywiście doświadczenie. Nerwy na wodzy, czyli stalowe nerwy, takie wiecie, tutaj trzeba, musi być, um, opcja mega, mega konsekwentnego zagrywania, no i, e, brania na klatę różnych scenariuszy, które mają miejsce na tych szalenie niskich timeframe'ach. E, zobaczcie, em, złotko siedemset pięćdziesiąt lo-, dolarów do wzięcia, siedemset pięćdziesiąt dolarów do wzięcia, zajęcie pozycji, e, i finalnie z tego, co, e, Pablo wrzucał, finalnie bardzo fajnie rozliczone. <laughs> To już, to już trochę, e, Pięciosekundówka, tysiąc pięćset trzydzieści dolarów do wzięcia. <laughs> I to jest, a tu jest z kolei trade, tu chyba on się finalnie zakończył break-even. Natomiast ten trade, zobaczcie, trzy trzysta pięćdziesiąt na trzydziestosekundowym timeframe'ie, trzydziestosekundowym timeframe'ie finalnie zakończony full take profit. Tu są kolejne próby Pawła, tutaj jest z kolei już S and P. S and P e, też cena doszła do tej strefy. W tym miejscu e, to jest z kolei minutówka, to już chyba pokazywałem, minutówka, e, przepraszam, minutówka na złotku e, i również zysk. Tak więc, moi drodzy, słuchajcie, dzisiejszy dzień po wczoraj średnio udanym zakończył się nam, ja tutaj sobie podpatruję ściągawkę, bo to wszystko było na sesji, to zagrywali akurat chłopaki. Ja czekałem na swoją szansę i mam nadzieję, że ją wyczekałem. No widzę, że nie chcą, oj nie chcą, ciężko im to idzie. Nie chcą wejść mocniej w ruch longowy. Liczę bardzo mocno na to. Natomiast ekipa, jeśli chodzi o Pawła i Bartka, finalnie Bartek zarobił trzy tysiące osiemset, to co Wam pokazywałem, natomiast Pablo zarobił, zrobił sześć tysięcy czterysta dolarów. Czyli sumarycznie ponad dziesięć tysięcy dolarów urobku przy piątku. Myślę, że fajny case, fajny, fajna sytuacja, fajne, fajne wyniki na koniec tygodnia po wczorajszym e, trudniejszym dniu. No dzisiaj jesteśmy zdecydowanie na plus i nawet jeżeli mi się przydarzy stop loss, no to mówię, na tym najmniejszym koncie to niewiele nie zmienia. Ja wczoraj nie handlowałem, dzisiaj mówię, próbuję się z tym piątkiem. Najlepsze są w moich statystykach środy, ale zobaczymy, co z tym piątkiem będzie. Środy i czwartki u mnie są najlepsze. Wczoraj akurat nie miałem możliwości, także środa, no wtorek, akurat we wtorek miałem profit. Natomiast jeśli chodzi o dzisiaj, to bardzo fajny dzień. Finalnie jesteśmy na plusie. Podsumowanie też całego tygodnia wrzucę, powiem Wam o całym podsumowaniu tygodnia w, na poniedziałkowym podsumowaniu, bo musimy to wszystko zebrać do kupy. Natomiast no, chciałem nagrać podsumowanie dzisiejszej sesji, tak żebyście mieli wszystko na bieżąco i żebyście mogli sobie ocenić, czy taki trading jest dla Was i czy na pewno te, ten, ta forma tradingu Wam odpowiadają, bo to jest tak, że każdy tutaj musi znaleźć coś dla siebie, jeżeli faktycznie się tym tradingiem chce zajmować. Jeżeli masz mocne nerwy, to oczywiście pięciosekundówka, minutówka jest dla Ciebie. Jeżeli chcesz spokojniejszego tradingu, to być może swing trading będzie dla Ciebie.
Ok, jeśli chodzi o podsumowanie, tylko sobie zerknę na to, na to złoto. No nie chcę przejść przez, przez strefę, ale mam nadzieję, że tylko straszą i będą, będziemy jednak szli do góry i to mocno sobie pójdziemy do góry. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli Cię interesują te tematy, oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, kliknij łapkę w górę i dzwoneczek, żeby Cię nie ominęły żadne tego typu treści. A ja życzę Ci udanego weekendu, spokojnego weekendu. Jeżeli chcesz sobie potradować jeszcze z nami w weekend, to w niedzielę o szesnastej zapraszam na sesję krypto. A tymczasem z mojej strony na ten moment finito. Kończymy na dziś, kończymy ten tydzień. Oczywiście widzimy i słyszymy się w poniedziałek. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.